Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, do czego jesteś mi potrzebny? Po co? Kiedy myślę o skutkach pandemii, zaczynam coraz wyraźniej to pytanie stawiać. Czy współczesny człowiek wróci do Kościoła? Czy ułożył już sobie życie bez Boga? Coraz bardziej będzie to pytanie powracało i stawało się coraz bardziej ważne. Do czego mi jesteś potrzebny, Panie? Czy jesteś mi w ogóle potrzebny? To, że byłeś potrzebny, że chodziłem do kościoła, to pewne. Ale dziś w tej sytuacji moje życie bez Ciebie wygląda tak samo, więc jaki jest cel? Sens, jaki jest cel uczęszczania na mszę, chodzenia do spowiedzi, przyjmowania sakramentów. Tak było też w klasztorze siostry Faustyny Kowalskiej, kiedy przed wojną II światową Pan Jezus chciał opuścić jej klasztor.
Nie było wtedy pandemii, było normalnie. Co więcej, w tym domu mieszkały same pobożne kobiety. A Pan Jezus otworzył sobie drzwi od tabernakulum i majestatycznie zaczął wychodzić, kierując się ku drzwiom. Ku zdziwieniu, zaskoczeniu siostry Faustyny, nie wiedziała, co począć, zaczęła go błagać: zostań z nami. Nie potrzebujecie mnie. Nie jestem wam potrzebny. Modlicie się same. Praktykujecie same. Jesteście pobożne, ale mnie w ogóle nie potrzebujecie, więc odchodzę. Przebłagała. Został. Czy w moim życiu jest Jezus? Do czego Go potrzebuję? Z czym się do Niego zwracam? Czy nie jest tak, że moja pobożność jest na pokaz, tak jak bohatera dzisiejszej Ewangelii? Kto jak kto, ale faryzeusz jest człowiekiem pobożnym, uznanym za pobożnego i dbającym o swój imidż. Chce uchodzić za pobożnego i takim jest. Daj Boże, żeby był we mnie celnik, który nie zwraca uwagi na to, co ludzie o nim mówią, ale w swojej religii, w swoim zjednoczeniu z Bogiem kieruje się sumieniem, które mówi: jesteś grzeszny. Uznaj to. Kiedyś we Włoszech spotkałem osobę, która spowiadała się u ojca Pio. Wszyscy tam zgromadzeni zadawali różne pytania, ja też zadałem. Co pani pamięta? Na co zwracał uwagę ojciec Pio, kiedy spowiadał? Wtedy usłyszałem, że najważniejsza jest w relacji z Bogiem sincerità, szczerość. To słowo pochodzi od sine cerum, co tłumaczy się bez wosku. Szczerość to jest bez pomady, bez makijażu, bez tego, czym można przykryć prawdę. W czasach Michała Archanioła często stosowano wosk, żeby figury wyglądały na zgrabnie wyrzeźbione. Dlatego to słowo wtedy powstało. Szczery, czyli bez wosku, bez żadnego retuszu, taki, jaki jest.
Ostatnio biskup Adrian mówił, że dowiedział się, że jego imiennik, cesarz Hadrian w starożytności, który był złym człowiekiem, miał jedną dobrą cechę. Wszędzie, gdzie się dawał albo kazał portretować, zabronił używać retuszu. Chciał, że przejść do historii takim, jakim jest. I przeszedł jako oprawca, jako prześladowca chrześcijan. Ale czy ja w mojej relacji do Pana Boga jestem szczery? Czy staję przed Nim w mojej prawdzie, w prawdzie o sobie? Czy nie wmawiam, że jestem faryzeuszem, czyli pobożnym człowiekiem, który spełnia wszystkie praktyki nakazane, co więcej, jeszcze dodatkowe, bo poszczę 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Któż może mnie pokonać w gorliwości? Kto może być lepszy niż ja? Moi drodzy, czasem nie widzimy prawdy o sobie, bo nie mamy lustra. Tylko w dobrym lustrze człowiek jest w stanie przejrzeć się i ujrzeć prawdę o sobie i takim lustrem jest Słowo Boże. Po to słuchamy Słowa Bożego podczas każdej mszy świętej, aby spojrzeć w lustro, aby zobaczyć siebie, aby powiedzieć sobie, jaki jestem. Kiedy klerycy pytają, dlaczego słowo każdego dnia podczas mszy świętej jest takie ważne, dlaczego ojciec na to zwraca uwagę. Przecież są inne fragmenty, całe Pismo Święte. Ojciec wybiera właśnie ten, który czyta cały Kościół, bo to jest ważne. Bo podczas Eucharystii słyszymy oto Słowo Pańskie, oto Słowo Boże. A skoro ktoś mówi do ciebie, to znaczy, że jest. To właśnie, że jest w pobliżu. Jesteś w Jego obecności. I ilekroć będziesz nawiązywał do tego słowa, będziesz nad nim reflektował, rozmyślał, medytował, tak długo będzie obecny przy tobie sam autor tych słów. Różnica między książką a Słowem Bożym jest ogromna, bo autor książki, filmu, utworu muzycznego, on o nas nie ma zielonego czy bladego pojęcia, nie wie, że jesteśmy. I trudno jest, niemożliwe jest wejść w dialog z autorem książki, piosenki, obrazu. Inaczej jest z Biblią, inaczej jest ze Słowem Bożym. Bo autor Biblii, autor tego słowa czeka na moją odpowiedź, na moją reakcję, na to, co zrobię z tym słowem.
Słucham tego słowa podczas mszy świętej po to, aby się zachwycić. Ono nie jest czytane tylko dla czytania, głoszone dla głoszenia. Ono jest po to, żeby w nas zapaliła się dobra zazdrość. Taką, jaką mają na przykład chłopcy, kiedy oglądają Ligę Mistrzów i widzą Lewandowskiego, który strzela. O, chcę być taki jak on. Czy my mamy tak samo, kiedy słuchamy Ewangelii? Czy w naszym sercu jest to pragnienie, ta tęsknota za tym, żeby wreszcie nie udawać, wreszcie przyznać się, że ja też chcę tak jak Chrystus? To jest nasze lustro, moi drodzy. Kiedy z uwagą usłyszę, przyjmę głos Boga, to natychmiast zobaczę to, co nie dociąga, nie przystaje, co mnie odróżnia, co mnie oddziela, co jest moim grzechem. Tak bardzo powinienem się rozpalić miłością do Boga, do Jego słowa, bym z niechęcią myślał o grzechu, bym z nienawiścią myślał o grzechu, bym chciał się tego grzechu pozbyć jak najszybciej, jak najskuteczniej, już więcej do niego nie wracać. I dlatego msza święta jest ratunkiem dla człowieka, który chce rozstać się z własnym grzechem, pokonać swój grzech, oderwać się od grzechu, przestać grzeszyć. Arcybiskup Fulton Sheen, kandydat na ołtarze, mówi, że na początku mszy świętej Pan Jezus rozmawia z twoją duszą, proponując jej prosty układ. Mówi jej, ja już nie mogę umrzeć po raz kolejny, ponieważ raz umarłem i zmartwychwstałem. Ale daj mi swój grzech, zlituj się, daj mi swój grzech. Ja chętnie uśmiercę go na ołtarzu podczas mszy świętej. Każda Eucharystia to jest taka rozmowa z Bogiem, to jest szansa, bym się rozstał z grzechem. Jeśli widzę swój grzech, natychmiast powinienem go Chrystusowi przekazać. Podczas tej Eucharystii właśnie, którą przeżywamy. Pan Jezus chętnie go weźmie od ciebie i umrze w nim na tym ołtarzu. Na tym ołtarzu dokonuje się śmierć kawałka mnie. Oto ja umieram w moim grzechu z Chrystusem na tym ołtarzu. Pomimo że siedzę w ławce, to przekazany duchowo mój grzech Chrystusowi umrze za chwilę na tym ołtarzu. Dlaczego umrze? Dlatego, moi drodzy, że ksiądz proboszcz, kapłani koncelebrujący Konsekrują oddzielnie ciało Chrystusa i oddzielnie Jego krew. Na katechezie jest łatwiej, ponieważ można zadać pytanie uczniom, na co Pan Jezus umarł, z jakiego powodu, na skutek czego na krzyżu. Gdyby Maryja miała telefon komórkowy jak my i zadzwoniła po pogotowie, co wpisałby lekarz w karcie zgonu jako przyczynę? Tych dwóch zawieszonych na drzewie krzyża razem z Chrystusem na Golgocie udusiło się. Pamiętam wykłady z biskupem Samcelem świętej pamięci, który nam tłumaczył, że dlatego krzyż nazywano szubienicą, ponieważ ludzie wiszący na krzyżu dusili się i to była przyczyna zgonów tych ludzi. Dlatego łamano im nogi, łamano golenie, żeby nie mogli już wspierać się na nich. Musieli wisieć tylko na rękach, a wisząc na rękach nie mogli złapać powietrza, nabrać tchu. Dusili się i umierali. Pan Jezus jednak skonał, zanim przyszedł żołnierz, by połamać mu golenie. Na co więc umarł Pan Jezus? I pytamy wtedy na katechezie dzieci, ile krwi Pan Jezus przelał za nas na krzyżu? Litr, 2, 3, 4. Oczywiście przelał całą swoją krew. Ile jej tam posiadał, co do kropli, się wykroplił. I to jest przyczyna zgonu Chrystusa, oddzielenie krwi od ciała. I na ołtarzu, kiedy ksiądz konsekruje oddzielnie ciało, oddzielnie krew, następuje śmierć. Śmierć Chrystusa w moim, Twoim grzechu. Jakże ważne jest więc przeżywanie mszy świętej, a nie tylko uczestniczenie. Nie tylko stanie pobożnie, złożenie rąk, ale przeżywanie tego, co się dzieje. Panie Jezu, zabierz ode mnie mój grzech. Przyszedłem tu po to, by Cię żebrać, błagać o pomoc, bo sam nie dam sobie rad. Benedykt XVI w swojej książce o liturgii zauważa, że podczas przeistoczenia konsekracji my wierni powinniśmy powtarzać te słowa, które wypowiada kapłan. Nas w seminarium uczą, żeby te słowa Chrystusa mówić głośno i wyraźnie. Benedykt XVI mówi: nie, bracie, mów przyciszonym głosem, aby nie przeszkadzać ludziom zgromadzonym na mszy świętej w swoich sercach powtarzać te słowa. Każdy z nas umiera na ołtarzu, bo kawałek mnie, czyli mój grzech, ponosi właśnie śmierć.
No dobrze, jeśli na ołtarzu mamy Chrystusa umarłego, dla nas, dla naszego zbawienia w naszych grzechach, to kogo przyjmujemy w Komunii Świętej zmarłe ciało Chrystusa? Dobre pytanie. Nie, moi drodzy. Kiedy będziemy śpiewać Baranku Boży, ksiądz proboszcz oderwie kawałek ciała Chrystusa i wrzuci go do kielicha. Nastąpi połączenie, zjednoczenie krwi z ciałem. I tak jak odłączenie oznaczało śmierć, tak połączenie oznacza ożywienie. Przyjmujemy więc w Komunii Świętej żywego Chrystusa, zmartwychwstałego Chrystusa, który chce w nas zamieszkać, chce zamieszkać w naszych sercach. Jak to jest możliwe, nie pytajcie. To jest fakt. We mnie, w tobie może zamieszkać druga osoba. Nawet trzecia, czwarta, różnie bywa. Pan Jezus obiecuje, że jeśli zachowamy Jego naukę, to On i Ojciec przyjdą do nas i w nas zamieszkają. Takim moim dowodem na to, że ktoś może w człowieku zamieszkać, jest opętanie. Może to karkołomny przykład, zupełnie odwrotny. Nie wyobrażam sobie, żebym pozwolił szatanowi wejść we mnie. Ale w to miejsce wolę rozmawiać z Bogiem, żeby On jak najszybciej wszedł i pozostał. Pamiętam, kiedyś miałem w rękach książkę o 5 najsłynniejszych, głośniejszych egzorcyzmach w historii świata. Jeden z nich opowiadał o dziewczynie. Podczas egzorcyzmu ksiądz pyta o losy ojca tej dziewczyny. Był wielkim grzesznikiem. Szatan, który siedział w dziewczynie, mówi: dlaczego ty mnie pytasz, co z nim jest? Ty jego zapytaj, co się z nim dzieje, bo on tu z nami siedzi. Okazało się, że grzeszny, zmarły ojciec opętał swoją córkę. Egzorcyzmy są więc dowodem na to, że w człowieku może ktoś zamieszkać. I Chrystus jest tym, który się dopomina, który składa podanie, który prosi: weź mnie do siebie. Przestań żyć dla mnie. Tak wiele osób to czyni. Żyją dla Pana Boga i się wypalają. Zacznij żyć ze mną. Wtedy się nie wypalisz. Pan Jezus chce do nas wejść i z nami pozostać. Tylko że my mamy problem, że wmówiliśmy sobie, moi drodzy, że musimy grzeszyć. Że grzech jest codziennym elementem naszej egzystencji. To nie jest prawdą.
Wiem, co mówię, byłem ministrantem. Co miesiąc musiałem się spowiadać w pierwszy piątek. Spowiadaliśmy się od najstarszych do najmłodszych. My maluchy byliśmy na szarym końcu. Przez pół godziny musieliśmy coś robić. Po pierwszej komunii świętej miałem zegarek z sekundnikiem. I chyba ja wymyśliłem właśnie, żeby mierzyć czas, kto ile się spowiada. Wygrywał ten, który najdłużej się spowiadał i on wtedy był bohaterem wieczoru. 4 minuty jeden z kolegów się spowiadał. Boże, jak myśmy mu wszyscy zazdrościli. Jaki wspaniały grzesznik z niego był tego dnia. A my takie maluchy nawet nie wiedzieliśmy, co księdzu powiedzieć. Musieliśmy nawymyślać. Nie wiem, czy to była ważna w ogóle spowiedź, bo myśmy wymyślali nawet. Bo nas uczono, że żeby pójść do spowiedzi, trzeba mieć grzech. Ręce mi opadły, kiedy się dowiedziałem, że Jan Paweł II spowiadał się co tydzień. Nieźle, co? Ja, który miałem świadomości, że do spowiedzi chodzi się, jak się zgrzeszy. Kiedy się dowiedziałem o Janie Pawle II, to ręce mi opadły i zaraz zapytałem sam siebie, no to co, w tym Watykanie to grzeszą? Tak często? Żeby co tydzień latać do spowiedzi? Nie, moi drodzy. Przez chwilę zastanówmy się nad naszymi spowiedziami. Przecież spowiedź jest po to, żeby spotkać samego Boga, po to, żeby się umocnić. Jan Paweł II nie szedł po to, by się rozgrzeszyć, by doznać rozgrzeszenia. Nie, on chciał spotkać Chrystusa. On potrzebował Jego mocy. I żeby spowiedź była ważna, moi drodzy, potrzebny jest żal za grzechy popełnione nawet kiedyś. Czasem naprawdę nie mamy co powiedzieć. Czasem naprawdę nam się uda przeżyć wspaniale jakiś okres w życiu. Idźmy do spowiedzi mimo to, tak jak Jan Paweł II, z żalem za grzechy dawniej popełnione. A jak skończyć spowiedź? Ja pamiętam, jako wikariusz młody denerwowałem się na ludzi, że przedłużali mi spowiedź i mówili, proszę księdza, jeszcze chciałem przeprosić Pana Boga, że może komuś coś złego powiedziałem, może kogoś obraziłem. Mówię, po co ty to mówisz? Ludzie czekają w kolejce. Grzechy mi mów. Denerwowałem się. A dzisiaj uważam, że to jest podpowiedź, jak powinniśmy się spowiadać, żyjąc bez grzechu. Grzech jest zakazany. Nie wiem, czy to mówiłem. Grzech jest zabroniony. Nie wiem, czy to mówiłem. Jest. Nie wolno grzeszyć. Powinniśmy żyć, nauczyć się żyć bez grzechu. Jak to zrobić? Kiedyś byłem na herbacie z anonimowymi alkoholikami, a więc alkoholikami, którzy już nie piją. Jeden z nich mówi, że już 15 lat. Drugi popatrzył na niego i tak mówi, młokosie jeden, ja już nie piję 33 lata.
I mi się wtedy klapka otworzyła, wiecie. I tak sobie pomyślałem, to oni potrafią bez alkoholu tyle lat, a ja nie potrafię bez grzechu? Jeden miesiąc od pierwszego piątku do drugiego? No ludzie kochani, to jest dla nas naprawdę dobry przykład do naśladowania, żeby szukać takiej metody, by zerwać z własnym grzechem. A tą metodą jest tylko msza święta. Tylko Chrystus, który nas z tego grzechu pozbawia i sam siebie ofiarowuje w zamian. Trzeba nam jak najczęściej przychodzić do Komunii Świętej, przystępować do niej, brać udział we mszy świętej, zachwycać się Panem Bogiem i patrzeć jak w lustro w swoje życie, w swoje sumienie, czy coś mnie nie oddziela od Niego. Kiedyś lubiłem przekomarzać się z moimi kolegami z roku, mówiąc, dlaczego wy zachęcacie ludzi do chodzenia częstego na mszę świętą w dzień powszedni, przecież są od tego niedziele święta, a wy każecie im chodzić każdego dnia. I miałem jeszcze taki przykład z brewiarza. We wspomnienie świętego Franciszka Salezego jest kawałek Filotei, książki, którą napisał. I tam mniej więcej treść jest tego typu, że niedobrze jest, jeśli bankier całe dni spędza na adoracji Najświętszego Sakramentu, a w tym czasie biskup obraca pieniędzmi. Powinno być odwrotnie, pisze święty Franciszek. Każdy powinien służyć Panu Bogu tym, do czego został powołany. Ci, którzy mają się modlić, niech się modlą, a ci, którzy mają pracować w banku, niech pracują i obracają pieniędzmi. Ale moi drodzy, odwołuję to, co kiedyś mówiłem. To nieprawda. Każda msza święta to jest kolejna wspaniała szansa, żebym zjednoczył się z Bogiem, żebym zerwał z grzechem. Dowodem jest pierwsza komunia apostołów, moi drodzy. Gdyby jedna msza święta wystarczyła, jedna komunia święta przeobraziła człowieka, była skuteczna, to następnego dnia, po Wielkim Czwartku, w Wielki Piątek pod krzyżem nie stałby tylko święty Jan. Byłby tam święty Piotr, święty Andrzej, święty Jakub. Gdzie oni byli? Oni musieli jeszcze wiele komunii świętych przyjąć, wiele mszy świętych odprawić, przeżyć, żeby mocno zjednoczyć się z Chrystusem, tak mocno, by oddać za Niego życie. Nam też trzeba tych mszy świętych, moi drodzy.
Dlaczego więc, Panie Jezu, Ciebie potrzebuję, chociaż pandemia? Dlaczego Cię potrzebuję pomimo wszystko? Ponieważ inaczej nie rozstanę się z własnym grzechem. Najpierw dlatego, że go w ogóle nie zobaczę, bo nie będę przeglądał się w lustrze, którym jest Słowo Boże. A nawet jeśli będę je czytał, słuchał w zakamarkach swojego domu, to przecież sam z siebie tego balastu ciężaru nie zdejmę. Ty mi jesteś potrzebny jako mój Zbawca. Ty mi jesteś potrzebny podczas tych rekolekcji, abym od dziś każdą mszę świętą Eucharystię przeżywał. Przeżywał jako szansę, okazję, by rozstać się z grzechem, a w to miejsce mocniej zjednoczyć się z Tobą, Panie. Amen.